Czujesz silną więź z bogami? Lubisz szpanować skrzydłami, kiedy reszta drużyny musi zdzierać podeszwy, brodząc w błocie, albo miewasz dziwne prorocze sny i wizje. Może w takim razie zagrasz Aasimara? Od strony mechanicznej Aasimarzy dostają bonus do charyzmy, potrafią widzieć w ciemności, co przydaje się hmm, zawsze, redukują obrażenia nekrotycznej światłości. Co prawda rzadko kiedy się je obrywa, ale jak już się je obrywa, to fajnie byłoby je podzielić na pół. Potrafią uzdrowić za kilka bezcennych punktów, ale wszyscy wiemy, że to i tak będzie za mało na naszego lekkomyślnego łotrzyka. Potrafią używać sztuczki światło, więc jeśli ktoś nie został obdarzony darem widzenia w ciemności, bo człowiek wydał się prostszy do odegrania, możecie świecić przykładem. W sumie całkiem nieźle jak na pierwszy poziom. Aasimarzy, podobnie jak diabelstwa, mają ciekawy rodowód. W ich żyłach płynie krew niebiańskich istot, najczęściej aniołów. Z tym, że manifestacja tej krwi może nastąpić dopiero po wielu pokoleniach. Także bez obawy, twój tata jest człowiekiem, ale prapradziadek mógł być aniołem i zapewnić jak najbardziej pokalane poczęcie. Poza tym ojciec jest zawsze domniemany, więc czym się tu przejmować? W takim razie co odróżnia Aasimara od zwykłego człowieka? Są nadzwyczajnie piękni, niezależnie od płci, co może przyciągnąć uwagę wzdychających niewiast, jak i gwizdających mężczyzn. Poza tym z reguły są wyżsi od swoich rodziców, więc to nie mleko z piersi matki, tylko dobre niebiańskie geny pozwalają Aasimarom grać w N B A. No oczywiście gdyby w Fejru nie istniała koszykówka. Zależnie od rangi anioła, który najwyraźniej został wycięty z waszego drzewa genealogicznego, możecie mieć inne wyróżniające was cechy, przykładowo srebrne włosy czy lekki puch na barkach. Kiedy młody buntowniczy Aasimar wraca do domu ze spotkania ze znajomymi, to spojrzenie w jego oczy nic nie da, gdyż oczy Aasimara nie posiadają źrenic, ale występują w odcieniach tak niespotykanych jak złoty czy biały. Jeśli twój drużynowy Aasimar przebudzi się w środku nocy i powie, że miał wizję, to nie znaczy, że kupił małe co nieco od tego podejrzanego typa z ciemnej uliczki, którego widzieliście wczoraj. Każdy Aasimar od chwili urodzenia posiada swojego anielskiego opiekuna, najczęściej dewek, który komunikuje się z jego podopiecznym przez rzeczone wizje. Opiekunowie nie komunikują się nigdy bezpośrednio, zamiast tego podczas snu potrafią zsyłać prorocze wizje, przepowiednie i pewne uczucia. Więc jeśli zmoczysz łóżko przez sen, to masz zawsze jakąś wymówkę. Jesteś charyzmatyczny, dasz radę. Kontakt z opiekunem można jednak zerwać. Jeśli nie będziemy podążać za ścieżką dobra i postanowimy iść na skróty, kontakt z naszym opiekunem może się zerwać. Przez wizję i swoją fizyczną odmienność Aasimarzy często nie są zrozumieni przez swoje otoczenie. Co prawda nie mają aż tak pod górkę jak diabelstwa, Ale też nie jest im lekko. Z tego powodu preferują towarzystwo innych nie do końca ludzi. Półelf i półork mogą zostać twoimi najlepszymi ziomkami. W końcu, hej, wszyscy macie lekko pokręconą rodzinę. Jeśli chodzi o tereny typowo zamieszkiwane przez Aasimarów, to w sumie ich nie ma. Przedstawiciele tej rasy są bardzo rzadcy i mogą się narodzić w dowolnym miejscu w Fejrunie, wszędzie, gdzie nieco większy bocian postanowił sobie odpocząć. Wiadomo, nie każdy żyje dla statystyki i mechaniki i w odgrywaniu widzi najważniej, największą radochę, ale co jeśli ci powiem, że podobnie jak kolory dla faceta, Aasimarzy występują w trzech wariantach. Wydawało ci się, że to, co dostaje Aasimar na pierwszym poziomie, wystarczy? Pff, pomyśl jeszcze raz. Pierwszą subrasą jest obrońca. Idealny materiał na kleryka. Ma chronić słabych, nieść światło tam, jest, gdzie jest ciemno i gromić zło, jak tylko się napotoczy. Dodatkowo dostaje dodatkowy punkt do mądrości i, poproszę o werble, skrzydła. Co prawda na minutę, raz na dzień od trzeciego poziomu, ale i tak to jest całkiem nieźle. Poza tym, kiedy przez tą minutę świeci przykładem, zadaje też dodatkowe obrażenia od światłości, a mało kto zredukuje takie obrażenia. No, może poza tobą. Kolejnym podgatunkiem jest bicz Boży. Brzmi groźnie i tak ma być. Ci Aasimarzy nie tolerują zła, ale w ten bardziej radykalny sposób. Bo jak nie tolerujesz laktozy, to po prostu nie pijesz mleka, a nie tatuujesz sobie na czole jebać krowy. Przedstawiciele tego podgatunku składają się, skłaniają się raczej do tej drugiej opcji. Często zakrywają swoje twarze maskami, blokując swoje zdolności, które ujawniają tylko w walce. Dostają dodatkowy punkt do kondycji oraz podobnie jak obrońcy przez obrońcy dziennie stają się kozakami, jakich mało. Świecą z oczu, z ust, ogólnie z każdego otworu ciała. Te światło oprócz tego, że zapewnia wizję dla tych, którzy w mroku są jak pijane dzieci we mgle, to zadają dodatkowe obrażenia. No jakie? Oczywiście, że od światłości. Jeszcze się tego nie nauczyłeś o tej rasie? Ostatnią subrasą jest upadły Aasimar. Jeśli nie będziemy jeść warzyw, słuchać się rodziców, a przede wszystkim swojego anielskiego opiekuna, możemy skończyć jako upadły. Można się tak też urodzić, albo po prostu się takim stać. Wtedy wasze wewnętrzne światło zostaje zastąpione przez mrok. Dostajecie wtedy dodatkowy punkt do siły i jak dwa dwie pozostałe subrasy, na jedną minutę czynicie srogie spustoszenie. Dostajecie kościste skrzydła, ale takie do straszenia wrogów oraz zadajecie dodatkowe obrażenia nekrotyczne. A, tego się nie spodziewaliście. Zmiana subrasy, subrasy jest możliwa. Jeśli nasz gracz za bardzo lubuje się w kradzieżach i paleniu wiosek, zmiana z obrońcy w upadłego jest jak najbardziej realna. Odkupienie jest jednak możliwe, bo kto powiedział, że po tym jak upadłeś, nie możesz wstać z kolan i znowu stać się przedstawicielem dobra. Wszystko w twoich rękach. No i mistrza gry oczywiście. Co do porad i wskazówek dla gracza, mechanicznie Aasimarzy idealnie nadają się na paladynów dowolnej przysięgi. Także kleryków i w sumie wszystko, no może poza magiem. Ciekawym konceptem na postać może być upadły, który teraz pokutuje swoje błędy młodości, tak jak w American History X z Nortonem, Albo jednoosobowy sędzia, ława przysięgły i kat, taki jak sędzia Dredd. Jeśli chodzi o mistrza gry, to z własnego doświadczenia powiem, że zadanie jest trudniejsze niż z innymi rasami. Odgrywanie anielskiego opiekuna może być trudne, ale bez obaw. Przewodnik po potworach Wolosa zawiera przydatne informacje. Jeszcze może się zastanawiacie, jakby wykorzystać tych Aasimarów w swojej kampanii. Jeśli masz w drużynie gracza odgrywającego Aasimara, to może grupa fanatyków religijnych zainteresuje się ową postacią. Mogą go uważać za reinkarnację swojego boga i nie chcieć go wypuścić, albo wręcz przeciwnie. Jeśli kultyści chcą złożyć go w ofierze ku czci Bafometa albo innego demona. Ty wybierasz. Propozycja numer dwa. Drużyna potrzebuje do jakiegoś rytuału pióra anioła. Po długich i wyczerpujących poszukiwaniach spotykają Aasimara, ale jest pewien ząg. To jest upadły. Żeby zdobyć upragnione pióro, będą musieli pomóc mu ponownie znaleźć sobie wiarę w ludzi i dobro. Na koniec radzę: nie polaryzuj się na bycie dobrym do bólu, złym lub smutnym, bo to jest wkurzające albo po prostu nudne. Lepiej już być wątpiącym, jak w piosence Remu tracić swoją wiarę, a najlepiej nieść światło w postaci nadziei i dobroci swoim towarzyszom z drużyny i nie tylko. Ode mnie to by było na tyle i do usłyszenia w następnych filmach. Na razie.